Witam wszystkich, to w kolejnym odcinku Zagrajmy w modyfikację do Gothica. No i w dzisiejszym odcinku, tak jak powiedziałem, w to poprzednim...
Hej, ty! Oto surowce.
Doskonale. Jutro posąg powinien być gotowy. Mam ogromny zapał do pracy.
Dobra, to idziemy spać po prostu. Nie, bo... Bez, z tego, z tego łóżka korzystamy. E, śpi do rana. O, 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 jaka ładna kapliczka Innosa.
Hej, ty! Kapliczka jest już gotowa?
Jak widzisz, jeszcze ostatnie poprawki, ale praktycznie już wszystko gotowe. I ja czuję się o wiele lepiej. Dzięki tej pracy doszedłem do pełni sił i zdrowia. To chyba sam Innos mnie wspomógł.
Na pewno. W nagrodę za otrzymaną pracę przyjmij ode mnie tysiąc sztuk złota.
Dzięki, przyjacielu. <clears throat> To znaczy gubernatorze.
E, reputacja paladynów. Dzięki, dzięki. Mamy tutaj kapliczkę Innosa. Dobra, to lecimy dalej z misjami głównymi.
I tym razem pomogłeś Torbenowi. Mam wobec ciebie ogromny dług wdzięczności. Teraz możemy żyć spokojnie, a ja nie muszę się codziennie martwić stanem mojego mężczyzny. Przyjmij w podzięce ten zwój magiczny.
Słyszałam co innego.
Dzięki. Torben wykonał kawał dobrej roboty, ale najważniejsze jest jego dobre zdrowie.
Hmm.
Zawsze to powtarzałam.
Jakiś zwój magiczny dostałem, co?
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
A może to jeden jakiś z tych zwoi, co? Lis, wareka, przepis na truciznę. A, dobra, wali się.
Tak, to bardzo
Lecimy z misjami. Edwin. Nie Edwin, Lee. To ty jesteś Lee? Nie, tam jesteś Lee. Już zapomniałem, <clears throat> jak twój pancerz wygląda.
Widzę, że udało się wybudować kapliczkę Innosa.
Zgadza się. Nie było łatwo, ale rzemieślnik Torben spisał się znakomicie.
Doskonale. Teraz możemy czuć się o wiele bezpieczniejsi. Moc Innosa z pewnością będzie nas chronić.
Pióro sokoła. Aha, dobra, czyli... Wydaje mi, że do magów wody lecimy, pogadać z nimi, bo czemu by nie? Chyba o to chodzi. Eee, nic nie mogę powiedzieć. Eee, droga do Złotych Wrót.
Aha, ale ten list, list właśnie. On mi dalej tego listu przecież, przecież nie dał. On pisze ten list i pisze i pisze i napisać go nie potrafi, co? E, jak ten list?
Hej, ty!
Nic. No nie fajnie, bo będę musiał robić cięcie, nie? Poczekajcie, jeszcze ten... E, mistrz areny. E, dobra, olać to. Przekazałem list. Lee postanowi napisać ten. Tutaj okej. Okay. Dobra, no to muszę robić cięcie, musimy czekać niestety, jak on yy, w końcu do mnie zagada i mi da ten list. Będę stał nawet tutaj. Dobra.
Poza tym przekazuję ci wszystkie pełnomocnictwa do prowadzenia negocjacji.
Ludzie, powiem wam tyle. Nie, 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 nie! Zapomniałem, że tam jest kamień teleportacyjny bezpośrednio do tego dowódcy. <laughs> Zapominam non stop. <clears throat> Ale powiem wam tak. Zdążyłem zjeść śniadanie. Zdążyłem, yy, zrobić sobie porządek u siebie w pokoju. Yy, zdążyłem także wziąć kąpiel. I to nie taką króciutko, tak przesiedziałem piętnaście minut. I dopiero ten list napisał. Ja pierdzielę, nienawidzę takich misji, gdzie trzeba czekać. A czy jak mi będzie pisać w komentarzu, Wiśnia, mogły się przespać, a on mi napisał następnego dnia. Okej. Robiłem tak, ale to nie działa. Trzeba było tak faktycznie po, yy, przeczekać, yy, znaczy poczekać przy nim. I to jest właśnie głupie. No dobra, ale mniejsza no. Idziemy po prostu dalej i załatwiamy już misję główną do porządku i kończymy właśnie Złote Wrota. Nie wiem, ile to jeszcze odcinków zajmie. A też jak byłem jeszcze u Magów Wody, to mogę z nimi pogadać z Saturasem
Nikt się niczego nie dowie.
na ten temat.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Dobra, mniejsze. Idziemy po prostu do tego dowódcy.
Naprawdę w to wierzysz?
Najwyżej się cofniemy jeszcze raz i będziecie mnie bić potem. <laughs> Oj. E, Snaf nam powiedział, że e, może nam zrobić jeszcze raz tą przytrawkę Snafa, ale będziemy musieli zrobić jakąś tam przysługę dla niego, ale mi się nie chce, tak szczerze powiedziawszy. Nie chce mi się bawić już w taką misję ten. Wiem, że możecie mieć trochę...
Czy to on się po prostu tak...
W końcu i tak go.
Nie no, strażnik bramy, dobra. Ty gnoju.
Nie pozwolę się tak z tym nie zmieni.
Hej! Mam dla ciebie list.
List?
Ty mi powiedz.
Od kogo?
Od generała Lee.
Pokaż ten list.
Wszyscy uciekali jak zające. Byłem zupełnie sam.
Lee czeka na odpowiedź.
On myśli, że to takie łatwe.
Hmm, powiedz mu, że jego argumenty nie robią na mnie żadnego wrażenia. Mam tą tabliczkę, na której tak bardzo wam zależy.
Nie można.
Ale warunek jest tylko jeden. Ułaskawienie.
Powinien być mądrzejszy.
Nie obchodzi mnie, jak to załatwicie. Nasz obóz rządzi się swoimi prawami.
Dużo by mnie to kosztowało.
Panuje tu ład i porządek.
Powinien być mądrzejszy.
Pod tym względem jest nawet lepiej niż w niejednym królewskim mieście.
Nie musisz mi tego mówić.
Zasłużyliśmy na możliwość, by znów żyć jak wolni ludzie, a nie jak wyrzutki.
Ludzie mówią różne rzeczy.
Nie będę pisał żadnego listu.
Nie chcę wiedzieć.
Sam powiedz to generałowi. Skoro sam był kiedyś skazańcem, powinien nas zrozumieć.
Lepiej uważać, co się komu.
Okej.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Nie możemy się targować o tą tabliczkę.
Ja bym tego nie zrobił.
Zawiera bardzo cenne informacje, dzięki którym będziemy mogli pokonać plagę Beliara.
Nie mów, że to nieprawda.
Od niej zależy bezpieczeństwo i los całego Jarkndaru, a także wasze.
Nikt mnie nigdy nie pyta o zdanie.
Nie może być przedmiotem przepychanek.
Trzymam się od tego z daleka.
Przedstawiłem już swoje warunki.
Jakbyśmy mieli nie dość.
Ajajaj, uparty, uparty koleś.
Trzymam.
Dobra, to chodźmy do tego generała Lee. Jak będzie znowu pisał jakiś list, to ja się wkurzę. Znowu będę musiał czekać.
Dostarczyłem list Alvaro.
Napisał odpowiedź?
Nie. Powiedział, że jedynym warunkiem otrzymania tabliczki jest amnestia.
Rozumiem. I co dalej? Co postanowiłeś?
Jak to?
Przecież jesteś gubernatorem Khorinis, a ode mnie otrzymałeś królewskie pełnomocnictwa. Sam zdecyduj, co dalej.
W takim razie chyba muszę ogłosić amnestię.
Świetnie. To odważna decyzja. Nie mamy innego wyjścia. Powiedz o tym Alvaro. I pamiętaj, teraz to ty rządzisz na Khorinis.
Ale się tutaj sprawy porobiły, że zapomniałem, że jestem władcą Khorinis. Jej! <laughs> Już zapomniałem, jak miałeś na imię bezimienny. <laughs> Eee, do obozu bandytów, ale, ale ja robię tutaj krótkie cięcie. No, o dziwo crashu e, nie było.
Hej! Przystaję na wasze warunki.
Jak to?
Nie musisz mi tego mówić.
Ty przystajesz?
Generał Lee mianował mnie gubernatorem Khorinis i udzielił wszelkich pełnomocnictw.
Tak nie może dalej być.
Podejmuję tę decyzję w imieniu króla.
Chcę wiedzieć.
Naprawdę? Jakoś nie chce mi się wierzyć, że ty...
Był już sztok pijany.
Tak, zostałem gubernatorem.
Oczywiście, przepraszam.
Dużo by mnie to kosztowało.
Przyjmuję. Udzielę wam amnestii w zamian za tabliczkę, której szukam.
Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
Chcę też gwarancji wszelkiej pomocy, jakiej możecie udzielić w walce z plagą Beliara.
Nie musisz mi tego mówić.
Jeśli tabliczka okaże się tym przedmiotem, którego poszukuję, obiecuję wam ułaskawienie i możliwość osiedlenia się w Khorinis.
Jakbyśmy mieli nie dość problemów. Co on wie o służbie?
Szczegóły omówimy, gdy będę miał tabliczkę i przekonam się co do jej autentyczności.
To wszystko tylko plotki.
Zgoda. Przyjmuję twoje warunki, gubernatorze.
Nikt nie chce wiedzieć.
To najszczęśliwszy dzień w moim życiu.
Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
Ja i moi ludzie jesteśmy niezmiernie szczęśliwi.
To się nigdy nie zmieni.
Weź tą tabliczkę i sprawdź ją, ale jestem pewien, że to dokument, którego poszukujesz.
Powinien być mądrzejszy. Nie wiem, ty mi powiedz.
Bardzo ci dziękuję. Tak, to na pewno ta tabliczka.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Doceniam to, że zaprowadziłeś ład w tym obozie oraz wprowadziłeś sprawiedliwe prawa.
Dużo by mnie to kosztowało.
Tym samym mianuję cię nowym sędzią Khorinis.
To wszystko
Co ty na to?
Nie jestem godzien tak wielkiego zaszczytu, gubernatorze.
tylko plotki. Żadna wielka sprawa.
Ależ jesteś. Rozumiem, że przyjmujesz nowe stanowisko.
Nic się w związku z tym nie zmieni.
Skoro nalegasz...
Tak, a więc to postanowione.
Sam tak mówiłem.
Jak tylko uporamy się z plagą i wrócimy do Khorinis, obejmiesz swoje stanowisko.
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej?
Na razie jednak czekajcie na rozwój sytuacji.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Rozumiem, że w razie potrzeby mogę liczyć na waszą pomoc?
Oczywiście, gubernatorze.
Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
Gdybyś potrzebował broni, żywności czy złota, daj znać.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Mamy go pod dostatkiem.
Doskonale.
Tak nie może dalej być.
Ale to jeszcze nie wszystko. Do tej pory wzbraniałem magom wody dostępu do świątyni Adanosa.
On myśli, że to takie łatwe.
Teraz, gdy osiągnęliśmy nasz główny cel, mogą swobodnie badać tą świątynię.
To wszystko tylko plotki.
Jeśli możesz, przekaż im tę wiadomość, gubernatorze.
Nie można tego
Oczywiście. Bardzo się cieszę, że sam wyszedłeś z tą propozycją.
Wszyscy uciekali jak zające. Byłem zupełnie sam.
Teraz wybacz, ale cię opuszczę.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Muszę uwolnić moją wyspę od grożącego jej zła.
To wszystko tylko plotki.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Ale się tutaj porobiło.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
To to do magów wody! Jeszcze gubernatorem Khorinis, jeszcze władcą tej wyspy. <laughs> Cześć, panie Saturas.
Alvaro pozwolił na zbadanie świątyni Adanosa.
Naprawdę? To niewiarygodne! Jak to się stało?
Szukając drogi do skarbca Złotych Wrót, natrafiłem na ślad zaginionej tabliczki, która, jak się okazało, była w rękach Alvaro. Oczywiście musiałem zdobyć tę tabliczkę, ale Alvaro postawił warunek taki sam, jak w przypadku waszej prośby o dostęp do świątyni. Skoro jednak zostałem gubernatorem, postanowiłem ich ułaskawić. Wtedy za jednym zamachem otworzyły się drzwi do tabliczki i do świątyni. Alvaro sam wyszedł z tą inicjatywą i kazał przekazać ci wiadomość. Drzwi do świątyni Adanosa stoją otworem.
To wspaniale! Moje wielkie pragnienie się ziściło, a cel naszej ekspedycji jest niemal wypełniony.
Jej!
Nie ma czasu do stracenia. Zaraz zwołam wszystkich magów i wszyscy się udamy na miejsce. Razem wejdziemy i zbadamy wnętrze świątyni. Niech cię chroni.
<laughs> Widać, że jest zapalony do pracy. No, już go zostawili. Przepraszam. Nie, nie do magów wody. Tylko do paladynów.
O, eee, czy z Lee mogę z tobą pogadać? Nie. A, czyli się domyślę, że już do kogo muszę iść, ale nie mam żadnego, żadnej mikstury przyspieszającej, co? No nie mam, a nie chcę robić cięć, wiecie. Bo jednak e, wolę zmontować jeden cały klip niż kilkanaście pomniejszych klipów, bo to jednak jest bardziej czasochłonne. Ale dobra, no najwyżej trochę przewiniecie sobie ten moment. Ale dobra, idziemy, idziemy. Jakby nie patrzeć, już przegraliśmy prawie dwadzieścia godzin w, tym, w tą modyfikację. No, a czyli zbliżamy się już do dwudziestu godzin. A, chodź jeszcze ten z kulą ognia, bo pewnie... A, golemy, no widzicie, to tutaj się naprawdę porespiło tego pełno. Tutaj o dziwo w czwartym rozdziale się nic nie pojawiło. Dziwne. I powiem wam tak, wargi w tej modyfikacji... O kurde. Nie chcę walczyć z tym jaszczurem. On jest przecholernie mocny. Weźcie się nie zajmijcie. Hmm. Widzę, że nie chcą. Dobra, robimy kolejny zapis. No patrz, no piętnaście minut nam zostało jeszcze i będziemy mieli oficjalne kilka, go-, dwadzieścia godzin. Uhuhu, słyszę gobliny, ale gobliny mam gdzieś.
Hej! Lord Hagen zdecydowanie odmówił.
To było do przewidzenia. Musimy czekać na rozwój wydarzeń. Jestem pewien, że Adanos pomoże nam zdobyć tę tabliczkę.
Zdobyłem tabliczkę, która znajdowała się w obozie bandytów.
Wspaniale, gubernatorze. Gratuluję tytułu szlacheckiego i stanowiska.
Dzięki, ale zanim zacznę się pławić w zaszczytach, musimy zniszczyć plagę Beliara.
Oczywiście. Pierwszy poważny krok już zrobiliśmy. Mamy tabliczkę. Teraz muszę ją odczytać, co zapewne nie będzie łatwe. Te starożytne języki. Zajmie mi to około dwie, trzy godziny.
W porządku.
Okej. O, jednak jest film. Ale myślałem, że będę musiał iść do łóżka się przespać. Cześć.
Hej!
Jeszcze jedna z tych cholernych bestii.
Serio?
Siup, głupi ten. A masz, głupi czarny goblinie.
Jedna bestia mniej.
Odczytałem tabliczkę. Dowiedziałem się wiele interesujących szczegółów na temat historii Jarkendaru, a także o samych Złotych Wrotach.
Jedna bestia mniej.
Ta tabliczka jest jedną z trzech, na których jest opisane, czym są Złote Wrota, dlaczego powstały i jak się do nich dostać. Obawiam się, że bez pozostałych dwóch nie znajdziemy drogi do tego starożytnego skarbca. Ale na razie przejdźmy do tego, co udało mi się przeczytać z tej tabliczki. Starożytni w swej mądrości przewidzieli możliwość potężnego ataku zła i na wypadek takiego ukryli potężną broń, która zniweczy wszelkie zakusy złej mocy. Taką bronią był specjalnie przygotowany artefakt. Starożytni nazwali go kryształem Adanosa. Przez wiele miesięcy, poprzez długie modlitwy i obrzędy, wtłaczali w niego moc Stwórcy nieba i ziemi. Starając się ubłagać łaskę Adanosa, jednocześnie prosili go, aby zło już nigdy nie nawidziło tej krainy.
Akurat ta prośba nie została chyba wysłuchana.
Na to wygląda. Ale słuchaj dalej, gubernatorze. Jeden z magów prowadzących tamte obrzędy zapisał na tej tabliczce, że Adanos może jeszcze tylko raz w dziejach tej krainy dopuścić potężny atak zła. Będzie to kara za niewierność starożytnych. Raz. Tylko raz może na to zezwolić. I właśnie na ów moment ten mocarny artefakt został przygotowany. I zdaje się, że właśnie jesteśmy świadkami tego ataku zła. Jego siła i zasięg są zaiste niespotykane.
Czyli idąc tym tropem, jeśli teraz zniszczymy plagę Beliara, kraina Jarkendaru już na wieki będzie spokojna.
Tak to można odczytać. Dalej ów starożytny mag pisze, że droga do tego artefaktu jest niezwykle trudna i daleka. Jednak gdy ów moment zagrożenia przyjdzie, sam Adanos poprowadzi do niego ludzi. Ów mag radzi, aby wsłuchać się w głos Adanosa i iść za jego natchnieniem. Na sam koniec zaś zaleca nieustawanie w poszukiwaniach i wytrwałość oraz podaje niezwykle cenną informację. Droga do Złotych Wrót została opisana na trzech tabliczkach. Ta jest pierwszą z nich.
Potrzebujemy jeszcze dwóch.
Zgadza się. Kolejne dwie są ukryte gdzieś w Jarkendarze. Używając swej przenikliwości musisz je odnaleźć, gubernatorze. Cieszę się, że mogłem tobie pomóc w tych poszukiwaniach, ale teraz nasza współpraca musi się zakończyć.
Jak to?
Pilne obowiązki, od których niedawno się oderwałem, wymagają ode mnie powrotu. Nie mogę dłużej tu pozostać. Ale mam także dobrą wiadomość. Przybędzie tu, a właściwie już przybył, mój brat Xardas.
Xardas?
Tak, przyjacielu. Miło mi było ciebie poznać, ale już muszę cię opuścić. Xardas wszystko ci wyjaśni i poprowadzi w odkrywaniu drogi do Złotych Wrót.
Ale...
Żegnaj.
Nie, Neorasie, ale to właśnie ciebie słyszałem, co? <laughs> Cześć, panie Xardas!
Hej!
<laughs>
Witam gubernatora Khorinis.
Xardas! Skąd się tu wziąłeś? Skąd wiesz, że jestem gubernatorem? I dlaczego Neoras tak nagle musiał opuścić Jarkendar?
Jak zwykle zadajesz wiele pytań. Zbyt wiele. Ale oczywiście wyjaśnię ci, ile tylko mogę. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że poznałeś mojego brata. Jesteśmy do siebie podobni nie tylko pod względem wyglądu, ale także umysłu i serca. Teraz jednak zajmijmy się plagą Beliara i złotymi wrotami. Jak zapewne pamiętasz, sam przez długi czas studiowałem czarną magię, aby znaleźć sposób na pokonanie Beliara jego własną mocą. Dzięki temu mógłbym na powrót stać się prawym sługą Innosa. Jednak gdy byłem już naprawdę blisko zdobycia pełnej mocy czarnego maga, Beliar przejrzał mój podstęp. Niestety nie byłem zbyt ostrożny. Następnie, w przypływie wściekłości postanowił zaatakować Jarkendar, by wzmocnić swą moc, a także by poniżyć dwóch znienawidzonych braci, Innosa i Adanosa, wybierając jako cel ataku krainę od wieków poświęconą Adanosowi, pragnie zdobyć wszystkie ukryte tu relikty i artefakty. Podejrzewam, że pragnie także uzyskać dostęp do Złotych Wrót i artefaktu Adanosa. Nie wziął jednak pod uwagę, że starożytni ludzie posiedli niezwykłą mądrość i dobrze ukryli tę drogę. Mroczni i głupi jego słudzy nie są w stanie jej odkryć. Dlatego Beliar chce całkowicie uniemożliwić dotarcie do niego komukolwiek. Także i nam będzie rzucał kłody pod nogi. Uważaj, to chyba jedna z nich.
O, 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 o. Masz, szkielecie. Ja biorę tego po prawej, Xardas. <laughs> On tam się resztą zajmie. Nie no.
Jedna bestia mniej.
Oj, rany, rany.
Śmierdzący demon.
I szkielety.
Na czym to ja skończyłem?
Na kłodach rzucanych przez Beliara.
A tak. Mając jedną z tabliczek prowadzących do Złotych Wrót, już odnieśliśmy duży sukces.
Jeszcze tylko dwie i droga do wrót stanie przed nami otworem.
Tylko jak je znaleźć?
Sądzę, że nie będzie to aż takie trudne. Z powodu klęski piratów Hannibala i fiaska jego dotychczasowych ataków, Beliar już został strasznie upokorzony. Sądzę, że da nam teraz trochę spokoju, chcąc uśpić naszą czujność, a jednocześnie zbierając siły na ostateczne uderzenie. Być może wręcz pozwoli nam bez trudu zdobyć kryształ Adanosa, by potem móc nam go odebrać. A może chce postawić wszystko na jedną kartę? A może... A kto zresztą może wiedzieć, co ten przebiegły Bóg planuje?
Xardas, powiedz mi, skąd ty to wszystko wiesz?
To już pozostanie moją tajemnicą. A teraz kończąc mój wywód, rzecz najważniejsza. Pozostałe dwie tabliczki muszą być gdzieś w Jarkendarze. Jedna z nich najprawdopodobniej jest w posiadaniu orkowych szamanów. Ci potężni magowie dysponują ogromną mocą płynącą od ich stwórcy, czyli ducha przodków. Dlatego bez większych ceregieli powinni przekazać nam tabliczkę. Z drugą może być trochę trudniej. Studiując pewne zapiski z świątyni Adanosa, natrafiłem na fragment mówiący o konieczności skoku wiary.
Skok wiary?
Zgadza się. Dokładnie brzmiało to tak. Skocz w przepaść, a sam Adanos zaprowadzi cię do komnaty z kluczem do złotych wrót. Tym kluczem jest trzecia tabliczka. To właśnie ona zawiera najwięcej cennych i niezbędnych informacji.
Czyli druga nie jest aż tak ważna.
Jest mniej ważna, ale także potrzebna. Znajduje się na niej opis magicznych inkantacji służących do przywoływania portalu.
Jakiego znowu portalu?
Te trzy tabliczki tworzą klucz do złotych wrót, czyli mówią, jak przywołać magiczny portal tam prowadzący. Po przywołaniu portalu będzie można się bezpośrednio teleportować do złotych wrót, aczkolwiek może być to tylko jedna osoba.
Teraz rozumiem. Tą osobą mam być ja.
Tak, gubernatorze. Tak więc druga tabliczka zawiera magiczne formuły potrzebne podczas przywołania portalu, a trzecia opisuje, jak ma wyglądać sam rytuał, gdzie powinien się odbyć i co jest do niego potrzebne.
A do czego potrzebna jest pierwsza?
Zawiera wiele ogólnych, ale bardzo ważnych informacji. Poza tym po złączeniu tych trzech części tabliczki stopią się w złoty pierścień. Portal przyniesie do wrót tylko osobę, która założy ów pierścień.
Rozumiem.
To chyba wszystko, co musisz wiedzieć o tych tabliczkach. Tymczasem postaraj się zdobyć drugą tabliczkę.
Przy okazji o postępach możesz informować generała Lee. Z pewnością z niecierpliwością oczekuję wieści. Do zobaczenia i pozdrów ode mnie Matezumę.
What the fuck? <laughs> Trochę tutaj było tych dialogów. Oczywiście idziemy do generała Lee i będziemy kończyć odcinek. I co, w następnym odcinku szukamy dwóch pozostałych tabliczek, nie?
Jeśli chodzi o postępy...
Tak.
Ułaskawiłem bandytów, a Alvaro mianowałem na sędziego Khorinis. Poprzedni niezbyt się zasłużył na tym urzędzie.
Rozumiem. Bardzo dobrze. Otrzymałeś tabliczkę?
Oczywiście. Przekazałem ją Neorasowi, który ją przebadał, a zaraz potem opuścił Jarkendar, przekazując sprawę Xardasowi.
Xardas tutaj jest?
Tak, w dawnej chacie pustelnika.
To niezwykłe. Czuję, że damy radę wszystkim trudnościom. Jeżeli wydarzy się jeszcze coś ciekawego, daj mi znać.
Oczywiście.
Okej. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia ludzie, trzymajcie się. Pa!